Dzień dobry Państwu, Andrzej Kogut, Radio Polonii dwa tysiące z tej strony, a dzisiaj moim Państwa gościem jest pan Roman Sołtys z Federalnego Departamentu Pracy. Witam, panie Romanie.
Dzień dobry.
I dzisiaj poruszymy bardzo ciekawy temat, a dotyczący osób, które mieszkają, pracują na domkach, niekoniecznie mieszkają, ale zajmują się opieką dzieci, opieką osób starszych, po prostu wykonują pracę na domkach. Nie mówimy tu akurat o sprzątaniu, bo to jest inna kwestia, ale warto o tym porozmawiać, warto posłuchać. Przypomnę na początku, że Federalny Departament Pracy zajmuje się opieką, znaczy opieką, egzekwowaniem prawa pracy federalnego, tak żeby każdy pracownik otrzymał właściwe wynagrodzenie, właściwe nadgodziny i tak dalej. Dlatego dzisiaj właśnie na ten temat będziemy mówić i przypominam, Federalny Departament Pracy chroni pracowników, którzy pracują nie tylko na domkach, ale w firmach i tak dalej.
Dzień dobry jeszcze raz. Rzeczywiście jest to ciekawy temat, ponieważ zazwyczaj myślimy o pracownikach, o tych, którzy pracują, nie wiem, w biurach, na budowach, a pytanie jest, a co z pracownikami, którzy pracują w domach prywatnych? Czy oni także podlegają ochronie prawa federalnego? I odpowiedź jest tak. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku Kongres uznał, że również pracownicy, którzy pracują w domach prywatnych, w domach prywatnych, a tacy jak, nie wiem, jak kucharze, jak osoby do opieki, jak kierowcy, ale, ale oczywiście wszystko to się dzieje w domu prywatnym, nie jest to kampania, także podlegają opie- ochronie prawa federalnego.
No właśnie, ochrona prawa federalnego. Jak to wygląda właściwie, jak tutaj wygląda stosunek pracy? Bo bardzo często właśnie te osoby podpisują umowy z właścicielem e, takiego domu, gospodarzem, prawda, albo z jakąś firmą, która tam pośredniczy. I jak to wygląda w prawie pracy, bo tak nie wiadomo, jak to potraktować.
Nie trzeba żadnych umów. Z mocy prawa, jak powiedziałem, z mocy prawa osoba, która pracuje w, w domu prywatnym, pracodawcą jest dom prywatny, osoba fizyczna czy rodzina i te osoby dalej podlegają tym samym zasadom, które, które i tej samej ochronie, co osoby pracujące na innych, na, w innych, w innych warunkach, w, w normalnych, w, powiedzmy typowych, jakby to powiedzieć, restauracjach, powiedzmy, czy, czy w fabryce, czy jako kierowcy i tak dalej. Kongres w tym swoim, w swojej regulacji uznał, że oni, te osoby, które pracują w domach, dalej podlegają tej ochronie, to znaczy mają prawo do stawki minimalnej i do nadgodzin, do płacy za nadgodziny, jeśli pracują powyżej czterystu godzin. Ale równocześnie zrobił parę wyjątków, jak to zwykle bywa. Wyłączył z wymogu od wymogu płacy minimalnej i overtime'u właśnie osoby, które opiekują się na przykład dziećmi lub, lub pracują w domu prywatnym, ale jako osoby do towarzystwa. I to oczywiście powoduje dużo, dużo y, y, takich kwestii takich technicznych i, i każdy wypadek jak zwykle trzeba rozpatrywać indywidualnie, bo rzeczywiście i żeby sprawdzić na przykład zakres obowiązków dla osoby, powiedzmy do towarzystwa, companionship, e, prawda, i żeby sprawdzić, czy oni poza swoimi zwykłymi obowiązkami nie wykonują jeszcze dodatkowych prac. A jeśli tak, to w jakim zakresie, ile czasu im zajmuje wykonywanie na przykład posiłków, sprzątanie, bo nie jest wykluczone, nie jest wykluczone, czy jakaś medyczna opieka nad, nad daną osobą. Nie jest wykluczone, że, że takie obowiązki mają. I, ale gdyby te obowiązki przeważyły te ich podstawowe obowiązki, na przykład zwykłego, zwykłej opieki, zwykłego towarzystwa do danej osoby, no i charakter i, i sposób wynagradzania mógłby się zmienić. Także to jest, jest to, muszę przyznać, jest to skomplikowana y, sytuacja w każdym wypadku, bo trzeba brać pod uwagę kilka czynników. Po pierwsze, jak powiedziałem, zakres obowiązków. Potem mamy, y, potem mamy kwestię tego, czy, te, czy ta praca w domu prywatnym jest wykonywana na dojazd, także ktoś przyjeżdża codziennie do pracy, ale też oczywiście mamy sytuację, gdzie, gdzie pracownicy mieszkają tam, prawda, są live-in i, pracu-, i pracują i mieszkają równocześnie w danym domu. Wtedy ich sytuacja...
Czyli, czyli można powiedzieć, czyli można powiedzieć, taki diabeł tkwi w szczegółach. To są takie elementy, na które trzeba bardzo dokładnie zwracać uwagę.
Tak.
Tak więc warto tutaj się nad tym zastanowić. Ale może zadam troszeczkę inne w tej chwili pytanie, mianowicie bardzo często um, takie osoby są zatrudnione albo przez rodzinę, albo przez firmę, która się zajmuje pośrednictwem, że tak powiem, czymś takim. I jak tutaj rozwiązać właśnie prawo pracy, jak, jak tutaj obowiązuje, w jaki sposób to wszystko działa, bo to jest największe pytanie, jak do tego podejść i jak sobie z tym poradzić.
Wspomniałem, że inaczej prawo federalne inaczej traktuje różne sytuacje i również mamy do czynienia w tych zawodach, w tych sytuacjach z tak zwanymi wyjątkami, czy to wyjątek i od, od wymogu płacy minimalnej, czy wyjątek od wymogu płacy nadgodzin. Jeśli, jeśli jednak osoba, która powiedzmy pracuje na domku, jest zatrudniona przez firmę pośredniczącą, agencję pracy i, i dalej otrzymuje, otrzymuje na przykład swoje wynagrodzenie od agencji pracy. Te wszystkie, te wszystkie wyjątki nie obowiązują, nie, firma nie może się na nie powołać. Inaczej mówiąc, osoby zatrudnione, zatrudnione przez firmy pośredniczące w tych zawodach, na przykład są live-in, mieszkają tam, to czy na dojazd, mają prawo do pełnej stawki minimalnej, federalnej i oczywiście nadgodzin. Następna kwestia, która, która jest rzeczywiście w tych, w takich warunkach do, dotyczących specjalnie osób, które mieszkają w, w miejscu pracy, w domu prywatnym, jest oczywiście kwestia zapisywania godzin, odróżnienia godzin, za które wynagrodzenie należy, od, od, od na przykład czasu, kiedy, czy, czy kiedy pracownik odpoczywa, śpi. I to są, ale to są już rzeczy, które indywidualnie rozpatrujemy i, i rozważamy aplikacje prawa.
Czyli tutaj właśnie trzeba właśnie zwracać to wszystko uwagę. No ale teraz tak, dojazd do pracy, tutaj już wiemy z innych audycji, że jednak często nie jest wliczany w czas pracy i tutaj jest sprawa prosta, prawda? Natomiast jeżeli ktoś mieszka, to tutaj zaczyna się problem, ponieważ często gęsto jest dostępny, można powiedzieć, dwadzieścia cztery godziny na dobę. I jak tutaj potraktować tą sytuację, to jest takie też dosyć ciekawe pytanie, panie Romanie.
No są, jest oczywiście bardzo ciekawe, ale nie tylko ciekawe, ale też trudne i, i ważne do rozważania, bo oczywiście to jest bardzo podstawowa sprawa w każdej, w każdych warunkach, w każdej sytuacji, żeby dokładnie wiedzieć, ile godzin się pracuje i żeby za te godziny być wynagradzanym. I to samo dotyczy, to samo dotyczy pracowników domowych, live-in, osoby, które opiekują się i mieszkają tam. Nie podejmuję się w tej chwili wchodzić w zupełne szczegóły, bo, ale łatwo się domyśleć, że, że to trzeba dokładnie w indywidualnych wypadkach sprawdzić i odróżnić. Są pewne, są pewne reguły dotyczące maksymalnego czasu, który pracodawca na przykład może odliczyć na, na sen, może ile, ile, ale to są, jeszcze raz powiadam, albo na przykład na przerwy, na przerwy, kiedy pracownik może na przykład opuścić dom albo zająć się własnymi sprawami. Także to są spra- bardzo ważne rzeczy, ale dyskutujemy je z indywidualnymi osobami. Ale to dziękuję za pytanie, bo to jest rzeczywiście zazwyczaj problem i może dochodzić do pewnych, do pewnych.
Czyli, czyli może być na przykład sytuacja, że osoba wymaga opieki dwadzieścia cztery na dobę, wtedy jest inna sytuacja niż kiedy po prostu wymaga opieki przez kilka godzin, prawda?
No oczywiście, oczywiście jest to kwestia. Na szczęście zazwyczaj, zazwyczaj ta Płaca pokrywa wszelkie, wszelkie takie, powiedzmy, różnice, jakie mogłyby wynikać z jakiejś interpretacji, bo mówimy o federalnej stawce minimalnej siedem dwadzieścia pięć na godzinę. To jest dalej niska, niska płaca, ten, ten mi-, bardzo minimalny, niski próg. Ale oczywiście w, w, w takich sytuacjach, kiedy osoba jest na zamieszkaniu, pracuje na, z zamieszkaniem, no to może dochodzić do, do pewnych nadużyć lub niedociąg-, niedociągnięć. Także zachęcam Państwa do, do, do kontaktu z nami, gdzie Państwo mogą, mogą przedstawić swoje własne już konkretne sytuacje.
No ale teraz jeszcze jest inna ciekawa sytuacja. Mianowicie czasami zdarza się, że na przykład ktoś z rodziny zajmuje się opieką na przykład nad osobą starszą, czy nawet nad dziećmi, po prostu w ramach swoich zajęć domowych. Czy to jest praca, czy to jest po prostu, że tak powiem, taka darmowa opieka? Jak tutaj wygląda sytuacja?
To akurat nie dotyczy, nie dotyczy prawa federalnego, ale z innych źródeł wiemy, że jest taka możliwość, żeby osoba z rodziny opiekowała się i dostawała wynagrodzenie. Są programy stanowe. W tym wypadku jednak prawo federalne F L S A, nasz department stoi na stanowisku, że nie dochodzi tam do takiej klasycznej relacji pracodawca-pracownik i po prostu prawo federalne w tym wypadku nie będzie, nie będzie działać.
Czyli właśnie, jak to mówi się, diabeł tkwi w szczegółach, ale żeby się upewnić, że nasze prawa są zachowane, nasze prawo pracy działa jak powinno, zapraszam do telefonów, proszę dzwonić do właśnie pracowników Federalnego Departamentu Pracy. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pan Roman Sołtys, który jest przedstawicielem Federalnego Departamentu Pracy. Numer do niego bezpośredni, gdzie możecie Państwo dzwonić i zadawać pytania. Nieważne, czy to będzie pracownik, czy pracodawca. Oboje, obie osoby powinny dzwonić, jedna i druga strona, ponieważ to jest zawsze bezpieczniej. Zawsze jesteśmy pewni różnych, że tak powiem, rzeczy. I, i jeżeli mam wątpliwości, to właśnie pan Roman będzie wyjaśniał. I podaję teraz numer telefonu trzysta dwanaście siedemset pięćdziesiąt osiem jeden jeden osiem dziewięć, trzysta dwanaście siedemset pięćdziesiąt osiem jeden jeden osiem dziewięć. No i oczywiście to dotyczy nie tylko pań na domkach, ale też innych zawodów. Także tutaj federalno, federalne prawo pracy to jest takie minimum, które obowiązuje w całych Stanach Zjednoczonych, nie tylko w Chicago, nie tylko w Wisconsin i tak dalej, prawda?
No zgadza się i jeszcze raz zachęcam do telefonów. W naszej audycji poruszaliśmy sprawę pracy na domkach tak zwanych, na zamieszkaniu. Jest to niezwykle ciężka praca.
I jesteśmy bardzo dumni z tego, że możemy pomóc w danych, w jakichś sytuacjach, gdzie te prawa pracownika są pogwałcone. Dotyczy to na szczęście bardzo niewielkiego, no niewielkiej ilości i procentu sytuacji i zazwyczaj też dotyczy to osób zatrudnionych przez pośredników, przez firmy, przez agencje pracy, bo tam pełne przepisy bez żadnych zwolnień obowiązują. Także nie ma, jest to bardzo ważne, żebyśmy mieli jasny, jasny pogląd, wszystkie wiadomości na temat, co pracownikowi, co danej osobie się należy, czy, czy za ten, a czy za te godziny, które spędzamy w pracy, należy się wy, wynagrodzenie lub nie. Także odpowiemy bardzo chętnie na te pytania.
No właśnie, pytań na pewno wiem, że jest dużo, bo już nieraz słyszeliśmy, że dzwonią osoby i chcą się upewnić, czy ich pracodawca ich nie oszukuje. Tak samo pracodawca chce się upewnić, że wszystko z jego sytuacji też jest jasne. Tak więc zapraszamy jeszcze raz do telefonów trzysta dwanaście siedemset pięćdziesiąt osiem jeden jeden osiem dziewięć, trzysta dwanaście siedemset pięćdziesiąt osiem jeden jeden osiem dziewięć. My oczywiście zapraszamy również na stronę radio polonii kropka com, gdzie to nagranie w, właśnie w formie wideo, tak jak tutaj nagrywamy, jest do, dostępne. Możecie Państwo oglądać i oczywiście zapisać sobie numer telefonu. Jeszcze raz podaję numer telefonu trzysta dwanaście siedemset pięćdziesiąt osiem jeden jeden osiem dziewięć. Tak samo możecie dzwonić do nas, do redakcji. My też podamy ten numer telefonu do pana Romana. Tak więc gorąco zapraszamy. Panie Romanie, ja dziękuję bardzo za wizytę w naszym studiu i oczywiście zapraszam ponownie.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.